E, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kuba i witam was na moim kanale. E, dawno właśnie tutaj nie robiłem żadnych odcinków na YouTube'a i postanowiłem coś nagrać. Mm, nakręcę tutaj dzisiaj dla was taki po-, też taki poradnik e, dla systemu Windows siedem związany z takim jednym błędem. Zaraz wam wyświetlę, o co tutaj kaman. Yy, ale na początek yy, zasub-, zasubskrybujcie mój kanał, lajkujcie i lajkujcie moje odcinki. Yy, no i piszcie komentarz, czy zadziałało i tak dalej. No a my co? Przechodzimy do naszego poradnika. O co tutaj kaman? Yy, tak naprawdę yy, chciałem wam pokazać w tym materiale, yy, jak naprawić jeden błąd z yy, Windows Update z aktualizacjami dla Windowsa siedem. No, Windows siedem, jak wiecie, nie ma wsparcia, dlatego mogą być problemy z zainstalowaniem nowych aktualizacji, chociaż są na to sposoby, jak to zrobić. Yy, ja mam aktualizacje wszystkie zrobione, yy, dlatego wam tutaj pokażę, jak to naprawić. Yy, o co tutaj, o co mi chodzi? Yy, tutaj macie wyświetlony błąd. I dzisiaj wam pokażę, jak go naprawić. Yy, gdy próbujecie sobie wejść na Windows Update i tutaj macie takie okienko I D i klikacie tu sprawdź, czy są aktualizacje, on wyszukuje nam, a po chwili wyskakuje nam ten błąd o kodzie osiem zero zero siedem dwa F. Tak jest. Yy, I dlatego wam pokażę, jak naprawić ten błąd, bo w większości z was pewnie też używa jeszcze siódemki Windowsa. Yy, w sumie się nie dziwię, bo to jest bardzo dobry system, mm, ale nie o to mi teraz chodzi. Mm, no i dlatego się, yy, postanowiłem nakręcić kolejny materiał, yy, jak naprawić błąd jakiś z poradnika z, związany z Windows siedem. Yy, dlatego pokażę wam, jak naprawić, no, jak naprawić ten błąd, który teraz widzicie tu. Mm, tak jest. Ok, no to przechodzimy. Co musimy zrobić? Tutaj mam listę zapisanych wszystkich aktualizacji, które musimy pobrać do naszego systemu. Pierwsze z nich, pobierzcie sobie to K B cztery cztery dziewięć zero sześć dwa osiem. No to przechodzimy sobie do przeglądarki. Ja mam tu Chroma. No i co? I wpisujemy sobie to, co zapisałem. Yy, oczywiście nie będziecie musieli tego wpisywać, bo ja wam wszystkie linki podam w opisie. Mm, więc nie będziecie musieli tutaj wyszukiwać wszystkich aktualizacji. Tak, pierwsze z nich to jest ta aktualizacja, którą właśnie już piszę i pierwszą z nich musimy pobrać. zero sześć dwa osiem i klikamy Enter. No i później przechodzimy na pierwszą stronę, ale wam wszystkie tutaj podam w opisie. Tak jest. No i tak, i ta aktualizacja, którą teraz wyszukujemy, jest to aktualizacja do Windowsa siedem z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Yy, jeśli macie wersję trzydziestodwubitową, pobierzcie sobie architekturę x osiemdziesiąt sześć, a jeśli sześćdziesięcioczterobitową, architekturę x sześćdziesiąt cztery.
Ale musicie pamiętać, że produkt, jaki musicie znajdować, to tylko Windows siedem, nie żadny, nie żaden Windows Starter czy Windows Server, z takich rzeczy nie, tylko Windows siedem. Yy, Ja mam wersję sześćdziesięcioczterobitową, więc przechodzę do takiej wersji i klikacie sobie pobierz, wyskoczy nam okienko, wchodzimy w taki link tutaj i tutaj na dole się nam pobiera. Ja już mam te wszystkie aktualizacje zrobione, więc ja już nie będę mógł ponownie ich pobierać, ale wam y, pokazuję, jak to wszystko zrobić krok po kroku. Czekamy chwilę, żeby nam to zanalizowało. O, jest. No i klikamy i tutaj wyskoczy nam okienko. Trwa przygotowywanie do instalacji. No i jak widzicie, już nie mogę pobrać, bo już mam zainstalowane. A jeśli wy nie macie tego zainstalowanego, wyskoczy wam tutaj okienko. Yy, czy chcesz zainstalować tą aktualizację, klikacie tak i się wam będzie pobierać i będziecie pewnie musieli yy, uruchomić ponownie wtedy kompa. Yy, lub bądź laptopa. Yy, Okej. No to jest pierwsza aktualizacja, którą musicie pobrać. Drugą aktualizacją, którą trzeba tutaj pobrać, bo mam zapisane, jest to aktualizacja K B trzy jeden dwa pięć pięć siedem cztery. Tak jest, to wpisujemy, znaczy podam wam wszystko w opisie. Jeden... Kurde. Yy, dobra, wiecie co? Zrobię może tak, że to przekopiuję wszystko. Żeby było tutaj lepiej. Enter. No. I podam wam link w opisie do takiej stronki. No i proszę, jest to aktualizacja z dwa tysiące szesnastego roku K B trzy jeden dwa pięć pięć siedem cztery. Jest to też ważna aktualizacja do siódemki, żebyście mogli uzyskać w większości aktualizacji poprawek do Windowsa siedem. No jak mówię, wersja trzydziestodwubitowa jest na samym dole, a wersja sześćdziesięcioczterobitowa jest tutaj. Po-, klikacie pobierz i znowu klikacie w ten link. No i to jest już nawet spora aktualizacja, bo zajmuje ponad czterysta megabajtów. Znaczy nie mówiąc, nie jest to największa aktualizacja, bo są jeszcze właśnie wszelkie. Ale dobra, ja już nie będę tego ponownie pobierać. Jeśli to się wam pobierze, no to mówię, wyskoczy wam okienko, to jest tak jak w tamtej aktualizacji. Jeśli nie macie zrobionego, to wyskoczy wam, czy chcesz pobrać aktualizację, klikacie tak, musi, jak się zakończy instalacja, musicie najpewniej uruchomić ponownie kompa. Okej, ostatnia, najważniejsza moim zdaniem aktualizacja, no znaczy nie wiem czy najważniejsza, ale jest bardzo ważna do siódemki. Jest to dodatek Service Pack jeden. Przy większości systemach, właśnie przy praktycznie wszystkich systemach jest Service Pack jeden. Albo jedynka, albo dwójka, nawet i trójka. Jeśli macie X P K, no to Service Pack trzy można mieć. Ale do siódemki oficjalnie jest Service Pack jeden. Także jest, ściągnijcie sobie tą aktualizację. Tutaj wszystkie linki znajdziecie w opisie oczywiście.
No i tak. I, no i ta aktualizacja zajmuje prawie jeden giga, w zależności od wersji, czy trzydziestodwubitową, czy sześćdziesięcioczterobitową. Jeśli macie trzydzieści dwa, to pobieracie tą samej górze, jeśli sześćdziesiąt cztery, no to to, przedostatnie. No to potem klikacie znowu sobie po, pobierz. Yy, no i tak, i mamy tutaj dwa tryby, jakie musimy pobrać. I jako musimy, yy, musimy pobrać to. To ostatnie. Exe. Yy, ostatnie musi być e, napisane exe. Nie żadne M S U, tylko exe. Przy tej aktualizacji musi być exe. No i tak, no i się tutaj pobiera. Musicie poczekać. No i tak samo y, znowu wyskoczy nam te okienko, znaczy trochę inne okienko. Klikacie dalej, dalej i ten Service Pack jeden się wam uruchomi. Będziecie musieli, znaczy zainstaluje się wam ten Service Pack jeden. Będziecie musieli y, uruchomić ponownie kompa, czy, czy bądź tam laptopa. Mm, no i tak, no i to jest tyle z tych ważnych aktualizacji, które są właśnie y, ważne, żebyście mogli y, mieć y, wszystkie aktualizacje do siódemki, które są. W takim bądź razie tutaj właśnie te. Yy, dlatego podałem wam tutaj szybki poradnik, sposób na pobranie trzech aktualizacji samodzielnie przez stronę, yy, żeby uzyskać, yy, żeby po prostu nie było tego błędu, co był wy-, co jest wyświetlany, co wam pokazałem wcześniej. Yy, jeśli to wszystko zainstalujecie, tę aktualizację, uruchomicie ponownie kompa, yy, to wejdźcie sobie w Windows Update, wyszukuj i wyszukajcie aktualizację. No może to trochę potrwać, bo aktualizacji jest dość sporo, jeśli chodzi do Windowsa siedem. Jeśli nigdy nie aktualizowaliście, to polecam zaaktualizować, bo yy, jak chcecie grać w jakieś gierki na, na siódemce, takie typu C S G O albo nawet i tym podobne, to mogą właśnie źle one yy, działać, mogą być niekompatybilne. Właśnie dlatego ważne są aktualizacje do siódemki, no bo nie ma wsparcia, to to już wiadomo. Yy, no ale to jest chyba tyle, co wam tutaj mogłem pokazać z tego poradnika. Yy, tutaj wam p-, no i link w opisie znajdziecie oczywiście na to wszystko. Yy, także nie musicie się tutaj martwić. Yy, wszystkie aktualizacje, które yy, pomogą jakby usunąć ten błąd na Windows Update, Yy, właśnie wam już tutaj pokazałem. Mm, więc dajcie znać w komentarzu, czy ta metoda zadziałała, a jeśli nie, no to napiszcie komentarz, yy, może mi się uda coś zdziałać, może uda mi się pomóc wam jeszcze. Yy, bo też właśnie miałem problem ten sam, no ale udało mi się to zaaktualizować. Yy, wszystko fajnie, mam już wszystkie za-, za-, zaaktualizowane, tak mi się wydaje.
No to co, to, to tyle będzie z tego materiału. Mm, piszcie w komentarzach, lajkujcie, jeśli wam się spodoba, lajkujcie, subujcie mój kanał. A, i bardzo wam dziękuję za sto lajków, które wbiliśmy na moim kanale y, poradnik y, o kolorach od Nvidia. Y, bardzo się cieszę, że sto lajków dobi że sto lajków dobiliśmy wszyscy razem. Y, no i bardzo się cieszę. Y, I myślę, wam, myślę, myślę, że te kolory naprawdę były przydatne y, pod Nvidia. Mm, ale cóż.